Ja witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Cycu, a to kolejny odcinek z gry The Evil Within. Cały czas jesteśmy w rozdziale piątym. Ostatnio skończyliśmy właśnie na uratowaniu Kidman. Nie udało nam się, więc kontynuuję tą akcję, czyli musimy po prostu uratować. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu ukończyć ten piąty rozdział, który jest naprawdę dosyć, dosyć długi, ale to w sumie dobrze z jednej strony. Mamy tego frajera. Wow.
I think there's another control panel around here.
Myślałem, że da się go podjarać. No co za frajer. No, kij z nim. Idziemy tutaj. Już bodajże ogarnąłem, o co chodzi.
Control panel.
Mniej więcej <clears throat> z rozwiązaniem tego.
It's got the same kind of dials, right? Yeah, a top one and a bottom one.
U góry trzeba ustawić 22
Set the upper dial to 22 and the lower dial to 5.
i jakoś trzeba przełączyć na ten dolny. O, mamy.
22 on top and 5 on the bottom.
I teraz piąteczkę tutaj ustawiamy. Ok. I udało się. Świetnie.
Are you all right?
Wow. Coś się dzieje.
Joseph! Kidman!
Joseph Kidman! Nie! Serio? Dobra. Idźmy tam zobaczyć, co się ciekawego stało.
Hang on, I'm coming!
Okej. Schodzimy na dół. Oczywiście cały czas mam niedobór amunicji. Tej amunicji praktycznie w ogóle nie mam.
Where'd they go?
Wydaje mi się, że po prostu niezbyt rozważnie gram w tą grę. Albo po prostu marnuję amunicję tam, gdzie nie trzeba. Jak widzicie, mamy 4 naboje w strzelbie, jeden nabój w zwykłym pistolecie. Cholera wie po prostu, jak to dalej przejdę. Serio, nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę. O Jezu. Dobra. Zmarnuję pewnie w cholerę amunicji. Oni przecież wstaną. Tu mamy jakieś części.
Szczerze powiedziawszy, <clears throat> niewiele te części mnie ratują. Przydałaby się naprawdę amunicja. Albo chociaż zapałki. Wiecie, no jest kiepsko. Bardzo lipnie. O! Słyszę jakieś strzały. Co tutaj mamy? Pójdźmy sobie od razu górą.
Kidman, you there?
Fuj. Kisiel buraczkowy. Dobra. Tu się coś dzieje ogólnie. Dobra, są tutaj nasi ziomple.
Sebastian!
O, kiepsko to wygląda. Tym bardziej, że nie mam broni. Znaczy, mam broń, ale... Wow. Ale nie mam amunicji.
Are you all right?
Kurwa. No i chuj. I co teraz? Ja pierdolę, zaraz mnie wdupi! Frajer jebany. Kurwa mać. Życie mamy? Mamy życie. Mamy w strzelbie dwa naboje jeszcze. Najgorszy będzie gruby.
Are you all right?
Ja pierdolę, no serio? No przecież to jest przegięcie. No i co? I nie ma amunicji. Tu jeszcze co zostało. Dobra. Czy to wszyscy?
Are you guys all right?
Chyba tak.
We're all right.
Just a few bumps, we're fine.
Serio, jest to masakryczne wręcz. Życie. No nie wiem, no kiepsko. Kiepsko mi się gra. Naprawdę, no jest to taki swoisty survival horror. No nie ma amunicji, no nie ma amunicji po prostu.
If you hadn't come along.
A jak już nazbieramy troszkę, to wystrzelamy ją tak
It looks like the door's locked from the other side.
Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side.
szybko, że nie zdążymy się w ogóle nacieszyć,
We're counting on you.
że ją mamy.
All right.
Także nie wiem, jak to będzie potem. Liczę na to, że może się to jakoś ustabilizuje, albo po prostu zacznę bardziej kombinować, tak? Bo na razie te przechodzenie gry się tak powiedzmy udaje po troszku tylko.
Let's get going.
We should go.
Może też gram też tak nierozważnie, może dlatego, że nagrywam po prostu i te materiały i tak już są znacznie dłuższe niż zazwyczaj nagrywałem. No i jest to też troszeczkę większe obciążenie dla mojego sprzętu.
I'm glad you're both all right. It's odd. Why would they catch you instead of just killing
I troszkę więcej czasu zajmuje w ogóle zmielenie
Maybe he didn't see me as a threat.
you?
tego. I może też dlatego gram tak może troszkę dziwnie, może nie sprawdzam też każdego kąta. Wow, what the hell? O kurwa, co jest? Fuj. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Jest pokój z lustrem.
Another one of those doors.
Oczywiście nic nie ma. Nie wiem, czy iść do pokoju z lustrem, ale chyba pójdziemy sobie. Kolejny pamiętnik Sebastiana. Ale pójdziemy sobie, zobaczymy. W sumie nie pamiętam nawet, ile mam punktów.
Sebastian, have you forgotten something?
1600. No niewiele to punkcików. Ale może coś zakupię. Ja szczerze powiedziawszy wątpię. Jedynie mogę sobie zwiększyć troszkę. Tu mogę sobie zwiększyć zapałki. Kiepsko to wygląda. W sumie lipa. Lipa na całej linii. Niech będzie większa liczba zapałek. Zostało nam 100 punktów tylko. No i co można zrobić więcej? Myślę, że zapiszę sobie grę w tym momencie. Zrobię sobie też krótkie cięcie. I za momencik do Was po prostu wrócę. Ok, wracam po krótkiej przerwie, a raczej po szybkim, krótkim cięciu. No i lecimy dalej. Wracamy tam, skąd przyszliśmy. I jestem ciekaw, ile jeszcze potrwa ten piąty chapter, który właściwie już podzielony u mnie w nagraniu na trzy części. Dokładnie, na trzy części. Ale myślę, że już chyba niewiele zostało.
Jesteśmy z powrotem. No, tak jak mówiłem wcześniej, lipa z amunicją. Może się uda, może nie. Jeżeli nie będzie mega wymagających wrogów, no to może się uda, ale słyszę już... Kiepsko, bo słyszę już tych gnojów. Tak dokładnie są. Więc, no, tragedia. Jest amunicja chociaż, ale tu w sumie tylko 3 naboje. Więc raczej lipnie. Nie mam też zapałek. Gdzie oni są w ogóle? O kurwa, no cudownie. I co teraz? I co teraz w ogóle? Oczywiście nawet nie udało mi się... Wow. Masakra. Nie wiem, jak to w ogóle zrobię. Już mamy, nie mam już amunicji. Zostaje tylko piątka. Nie. No, oczywiście zginąłem. What the fuck. No nic, trzeba będzie zrobić cięcie. Witam po cięciu. Właściwie muszę się zastanowić teraz, jak to ogarnąć. Jak to po prostu zrobić, żeby było jak najlepiej. Kiepsiutko, to bardzo. O, tu jest jeszcze jakiś pokoik. Wcześniej to nie byłem. Okej. Ale czy znajdziemy coś tutaj ciekawego? Są naboje. 4 sztuki. Wcześniej miałem 3. Zejdźmy sobie tornado po drabinie. I cóż my tu mamy? O, what the hell? O kurde! Ale bym się nabił. Ja pierdziulam. Tu wstaje kolejny debil. Co on zrobi w ogóle? Wow. Gdzie on polazł w ogóle? Gdzieś tam lezie do przodu. Spierdolił gdzieś do góry. Pierdolę lamusa. Nie będę go gonił. I tak nie mam wystarczająco dużo amunicji. Tu mamy 4 sztuki. A tu mamy też 4 sztuki. Kusza. W kuszy mamy jedną sztukę. Dobra, tu są jeszcze naboje. No tu już mam troszkę więcej. Jak to kurde zrobić? O!
O, oczywiście znowu go nie nabiło. Kurwa, dobra. Wow, ładnie, ładnie pierdolnąłem jednym strzałem. Oczywiście ten debil wstał. Jebnijmy go jeszcze raz. Wow. To mi troszkę szkoda tej wybuchającej, tego wybuchającego, jak to się nazywa, bełta, czy jak tam się zwie. Trzy naboje kolejne do rewolwera. Więc mam już 8, jak dobrze widzę, i 3 w zapasie. Dobra, tutaj co? Tu już jakieś kolce są. Wow. No to ładnie my... Zostałbym zmielony, nabity na pale. Kolejny mózg. Wywar z mózgu. Tu coś leży. Naboje. Świetnie. Tylko że co mi potem, jak szybko te naboje wykorzystam. To jest właśnie przykre. Dobra, może schylmy się troszkę. Co tu mamy? Dobra. What is this? Co to ma być? Dziwne, jak puste pomieszczenie. Życie. Życie się przyda. Będę sobie może shotguna lepiej. Życie sobie też zażyjemy, bo nigdy nie wiadomo, co nas spotka. O kurwa, nie, tylko nie ta picza. O w dupę. Masz. Jeszcze mi się guziki pojebały. Dupa. Ja pierdziule tu zamknięte. Szybko, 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 szybko. What the hell? Nie, nie chcę. Spierdalaj. Spierdalaj, ty pizdo. Sama się podjarała. What the hell? O co tu chodzi w ogóle?
Fire seems to work.
Gdzie ona jest? Spierdzieliła. Ona otworzyła nam drzwi. Super. Co my tutaj mamy? Mózg. A tu? Wow. Atak wronów. Super. Dobra. No to idźmy tu, bo tutaj nam drzwi otwarła. Beczki widzę, że są, leżą też te trupy. O kurde, już okej. Już drzwi znikły, więc chyba będzie tutaj rozpierdol. A ja nie mam w ogóle amunicji, więc jest masakra totalna. Chyba że coś znajdę po drodze, co by było moim zdaniem najlepsze. Tu leży jakiś trupek i pochodnia. Czy ta pochodnia się przyda? Ciężko powiedzieć w sumie.
Co tu chodzi w ogóle? O kurwa. Dobra. Rozumiem, że to raczej walka z bossem. No to jest przejebane, bo mam tylko 4 naboje z shotguna. O, tu coś leży, tam się leży. On tu zapierdala. Dobra. Wyjaraliśmy ją. Okej, mamy kolejne naboje do shotguna, świetnie. Tak. Raz się przyjarała. O kurwa, ona tu zaraz przyjdzie. Bo się szybko teleportuje. Czekajcie, czekajcie. Tu chyba gdzieś jeszcze jakaś beczka była. O, właśnie jest ta beczka. Dobra, tu już będzie. Ja, brzydka, ja pierdolę. Z tego co pamiętam, ten boss się nazywa Laura. Chyba. Dobra. No i właściwie to tyle, jeżeli chodzi o podpalanie. Bo już więcej to nie mam żadnego pojęcia, chyba że tutaj coś jest, jakiś piec, ale to może się pobiegam sobie. Pierdolę, masakra. Jak można walczyć z bossem, nie mając w ogóle amunicji praktycznie? Kurwa mać, what the hell. Mamy granaty jeszcze. Można spróbować granata w sumie. Wow. O kurwa, jeszcze ja pierdolę. Dorwałem mnie. O kurwa. Dobra. Trzeba będzie zrobić cięcie po prostu kolejne. Uwaga. Fu, jaki żadny ryj. Bleh. Dobra, cięcie. Moi drodzy, lecimy drugi raz. Raczej ta sama taktyka. Najpierw beczki, a później nie wiem. Później polecimy po prostu na dzikusa. Dobra, tu już wyłazi. Drze mordę, jakby ją, kurde, nie wiem, by jej kija do dupy wsadzali. Proszę, jakie to jest paskudne. Fuj. Można takie gówno wymyślać. Gdzie ona jest w ogóle? No chodź tu, chodź. No chodź, pięknie, no chodź. Chodź do Sebastiana. Chodź, pokażę ci. No ale, Boże, czy ona jest taka głupia? Że można skopa tą beczkę zajebać. Dobra, wyjebiemy. Dobra, dobra, albo nie. No chodź, rusz dupę. Szybciej, bo ja nie mam czasu. Dobra, idzie. Okej. Teraz została. Teraz tylko teraz tak. Trzeba w ogóle zabrać amunicję. Znowu jest problem z amunicją. Tam coś na żółtej beczuni było. Oj, to. Dobra, gdzie ona jest? O kurwa, zapierdala. I to bardzo szybko. Może ta kamera jest wkurwiająca w tej grze. Jest wkurwiająca. Gdzie ona jest w ogóle? Idzie czy nie? Ja pierdolę, leci. Dobra, podjaraliśmy ją. No i teraz całkowicie lecimy na dzikusa, bo chyba innej opcji nie będzie.
O, to są naboje jeszcze. No serio, nie mam zielonego pojęcia właściwie, jak to rozwiązać. Kurwa, spierdala. A każde bliższe spotkanie z nią kończy się śmiercią, to jest Sebastiana. Więc to sami widzicie, że jest kiepsko. Tu jest w ogóle zejście po drabinie. Nie wiem, o co tu chodzi. Jeszcze tego tak naprawdę nie ogarnąłem całkowicie. Tu przypuszczałem, jest jakaś spalarnia, no ale... Jak to w ogóle zrobić? Przecież nie zdążę, bo jak tutaj polecę, włączę to, tak? No właśnie, ona już wlazła do góry po drabinie. Więc jest po prostu dupa blada. No spróbujmy dołem tu wejść jakoś, ale wątpię, bo ona zejdzie albo górą. Gdzie ona jest w ogóle? No właśnie, ona tu już zlazła z powrotem. A jak spróbuję wejść po drabinie, to ona już dawno też po tej drabinie wejdzie. I nie zdążę jej nawet spalić. No właśnie. Taka trochę chujnia. Przypuszczam, że pewnie jakiś sposób na to jest. Ale no ja jestem nieogarnięty w tej grze. A też nie ma kto napisać w komentarzach mniej więcej, co trzeba tutaj zrobić. Nikt na pewno nie napisze też, jak to można było rozwiązać. Ale no to chuj, no co, zostaje tylko marnowanie w sobie amunicji, czyli lutowanie z broni, chociaż to... Tej amunicji już jest tak mało w tej grze, że naprawdę no smutno tak strzelać, bez kitu. No ale jak nie ma się wyboru, to trzeba to zrobić, no co. Wow, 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 wow. No tak szybko, baby. No, Ja pierdziulam. Ile zostało? 6 naboi jeszcze. Kurwa. What the hell? O ja pierdolę, gdzie my w ogóle wylądowaliśmy? Gdzie ona jest? Jezus, nie, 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 nie. Kurwa. Serio? Dobra, robię cięcie. Moi drodzy, udało mi się pokonać. Oczywiście takim sposobem jak wcześniej, czyli dwie beczki i potem wyjebałem w nią po prostu full ammo. Ja tylko miałem. No w końcu wpadła. No i dostaliśmy z niej 8000 punktów. No, tak jak mówię, pewnie był jakiś inny. Inaczej pewnie można było ją pokonać, ale tak jak mówię, no ja nie oglądam innych let's playów z tej gry. Nie chcę sobie psuć zabawy. A chyba że ktoś mi napisze po prostu w komentarzu pod tym materiałem, jak można było inaczej wykończyć tą Laurę. A tymczasem idziemy dalej. Co my tutaj mamy ciekawego?
Ciemno jak w dupie u murzyna. Chyba nie zapłacili za światło chomikom. O, jest Rufik. I jest też Leslie bodajże, tak? Dobrze kojarzę?
Subject's case history cites developmental delays, indicates issues with communication, social cognition, behaviors, signs of synesthesia reported.
Chyba tak, to jest chyba Leslie. No jest też Rufik. Rufik, Rufik, Rufik.
Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness.
Nie wiem, jak to można inaczej nazwać. Ale bardzo mnie interesuje postać Rufika.
You be what I've been searching for all these years, and under my own nose.
Moim zdaniem bardzo fajnie zrobiony. Taki tajemniczy badass.
Unbelievable.
Coś typu Wesker z Residenta.
There can be no mistake. This one is compatible.
Hehe. Tylko o co tu chodzi w ogóle? Nie wiem w ogóle, czy to jest na serio, czy to jest na jawie. Wow, jakiś mózg. Pierdolny mózg.
What in the hell?
Pierdziela masakra. Pierdolę, co tu chodzi w ogóle teraz? <gasps> Pierdolę, coś wstaje. O kurwa. Serio? Weźmy sobie amunicję. Rozumiem, że muszę ich chyba zabić. Jak to wygląda? Drugi. Dobra, czekajcie. Tak, trzeba odłączyć. Iść od mózgu. Szkoda, że muszę marnować amunicję. Swoją. Którą tak bardzo ciężko znaleźć. Dobra. Mamy to. What the fuck? Wow. Kolejne zwidy. Okej, moi drodzy, i mamy koniec piątego rozdziału. Bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Yo!